Aby pomóc zrozumieć różnicę między Zgromadzeniem Stanów a rządem Jersey, przyjrzyjmy się, kim są i co robią. Zgromadzenie Stanów to wybierany w wyborach parlament wyspy. Jest to najwyższa władza polityczna na Jersey, ponieważ zajmuje się on tworzeniem i przeglądaniem przepisów wyspy. Stanowione przez Zgromadzenie przepisy wpływają na całe nasze codzienne życie, czyli między innymi na opiekę zdrowotną, edukację, podatki, środowisko naturalne, mieszkalnictwo, służby ratunkowe, transport i podróże oraz sport i kulturę. Co cztery lata mieszkańcy Jersey głosują na osoby, które będą ich reprezentować. Zgromadzenie Stanów składa się z czterdziestu dziewięciu członków, w tym deputowanych oraz konstablów. W dziewięciu okręgach wyborczych wyłania się trzydziestu siedmiu deputowanych oraz dwunastu konstablów, czyli Connétables, których wybiera się na przewodniczących gmin. Są oni odpowiedzialni za usługi gminne i pobieranie podatków, a także są członkami w Zgromadzeniu Stanów. Wszyscy czterdziestu dziewięciu członków mają równy głos, niezależnie od tego, na jakie stanowisko zostali wybrani. Około dwudziestu jeden z czterdziestu dziewięciu wybranych członków Zgromadzenia Stanów tworzy rząd. Nazywa się ich członkami wykonawczymi. Pierwszym krokiem w tworzeniu rządu jest mianowanie premiera, którego rolą jest kierowanie rządem. Wszyscy członkowie Zgromadzenia Stanów głosują nad wyborem premiera. Następnie, za zgodą Zgromadzenia, wybrany premier mianuje ministra do kierowania każdym departamentem. Każdy minister mianuje swoich zastępców, aby ich wspierali. Ministrowie rządu odpowiadają za decyzje w sprawie polityki oraz za codzienne funkcjonowanie wyspy zgodnie z obowiązującymi przepisami. Ministrowie nie mogą jednak robić tego, co tylko im się podoba. Pozostałe dwadzieścia osiem osób zasiadających w zgromadzeniu to członkowie niewykonawczy. Wspólnie zakładają oni panele kontrolne i komitety, które sprawdzają i kwestionują prawo, politykę i decyzje proponowane przez rząd. Istnieje pięć komisji kontrolnych, których zadaniem jest badanie działalności rządu oraz Komisja do Spraw Rachunków Publicznych, która sprawdza, w jaki sposób wydawane są pieniądze publiczne pochodzące z podatków, które wszyscy płacimy. Każdy panel lub komitet wybiera konkretne projekty, usługi publiczne lub zmiany proponowane przez rząd do rozpatrzenia.
W czasie takiego przeglądu członkowie zbierają opinie wielu osób, w tym ekspertów w określonych dziedzinach i organizacji, których może to dotyczyć, oraz ogółu społeczeństwa. Po przeprowadzeniu przeglądu panel przygotowuje sprawozdanie z wnioskami i rekomendacjami, które następnie przekazuje rządowi. Dokumenty te publikowane są w internecie. Wreszcie, jeśli zgromadzenie zamierza debatować nad zmianą prawa, panel kontrolny ma prawo zgłosić proponowany akt prawny i szczegółowo go przeanalizować przed rozpoczęciem debaty. Możliwe, że w jej efekcie do rządu trafi następnie projekt poprawki. Podczas przyszłych posiedzeń zgromadzenie poprowadzi debatę na temat zmiany prawa oraz wszelkich zaproponowanych poprawek. Całe zgromadzenie spotyka się w parlamencie co trzy tygodnie. Podczas posiedzeń członkowie i członkinie niewykonawczy mają czas, by zadawać ministrom pytania na temat kwestii, za które są oni odpowiedzialni. Niektóre z tych pytań zgłaszane są z wyprzedzeniem, co pozwala rządowi przygotować się do odpowiedzi. Wszyscy ministrowie muszą również odpowiadać na pytania zadawane spontanicznie. Najdłuższą częścią posiedzeń jest ta, podczas której członkowie i członkinie zgłaszają propozycje zmian na wyspie, czyli projet. Często występują one w formie modyfikacji przepisów. Propozycje mogą dotyczyć różnych tematów, od tego, jak wyspa powinna mierzyć się ze zmianą klimatu, do tego, ile powinna wynosić płaca minimalna. Członkowie zgromadzenia mogą zgłaszać propozycje indywidualnie lub grupowo, na przykład jako panel kontrolny, komisja czy Rada Ministrów Rządu. Propozycje muszą zostać złożone i upublicznione na określony czas przed rozpoczęciem debaty. Podczas debaty na dany temat wszyscy członkowie i członkinie wypowiadają się raz. Następnie mogą zagłosować pour, co oznacza za, contre, co oznacza przeciw, lub wstrzymać się od głosu. Aby propozycja została przyjęta, większość członków zgromadzenia musi wybrać opcję pour. Następnie zadaniem rządu będzie wprowadzić wszelkie uzgodnione zmiany oraz upewnić się, że mieszkańcy i mieszkanki wyspy wiedzą, co będą one dla nich oznaczać. Na tematy dotyczące naszej wyspy możesz wypowiedzieć się na kilka sposobów. jeden. Możesz porozmawiać ze swoimi wybranymi przedstawicielami podczas sesji otwartych.
Dwa. Możesz podzielić się swoimi opiniami na tematy, które są obecnie przeglądane przez Komisję Kontrolną. Trzy. Możesz zadzwonić lub wysłać e-mail do wybranych przedstawicieli w swoim okręgu wyborczym. Cztery. Możesz rozpocząć lub podpisać petycję. Pięć. Możesz głosować lub kandydować w wyborach. Obejmuje to również wszelkie wybory gminne, które odbywają się od teraz do czasu następnych wyborów Zgromadzenia Stanów w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Aby dowiedzieć się więcej o Zgromadzeniu Stanów i o tym, jak zaangażować się w decydowanie o wyspie Jersey, odwiedź stronę w w w kropka states assembly kropka j e.